No, partia 1, partia 2. 4,5 grama na sztukę. EXPLODER 4, emiter dźwięku Tropic, yeah. Gotowi?
Ta no.
Partia 1!
Partia 1?
Na sucho.
Na sucho.
Uuu. Coś taki ten niemrawy ten ląd.
Partia 1?
Tak.
One, one mają gips?
No.
No oczywiście, że tak.
To uważaj.
Oj, ląd gaz.
Uuu.
Ale możesz jeszcze zapalić znając życie.
Ale nie podchodzimy.
Czekaj, dymij się, dymij się.
Surprise, motherfucker.
O!
No właśnie. Partia 1.
Mocne.
Mocne, to można powiedzieć na 100%.
Dym.
Partia 2.
Dobra.
Idealnie.
Nie w nas, nie?
Idealnie, ten rzut.
Tym, tym. No kurde, powiem wam. Chyba pierwsza jakby tak bardziej basowo.
No.
Ale minimalnie tak, kurde.
Tak, tak. Ale ja bym nie powiedział w sumie, że teraz któraś lepsza, tylko po prostu możesz tak trafić, że jedna strzeli lepiej, druga gorzej.
No. Dokładnie. To nie jest tak, że y, to lepsze, to do niczego. Minimalna różnica.
To może na tym dużym, bo ten pofrunie w kosmos.
No to dobre, niech leci w kosmos.
No nie, to po co będę za nim biegał? A cięższa brytwanna.
No po coś cię mamy, halo.
Znaczy, no jak będzie niżej, to będzie bardziej widać w sumie, bo tak garnek wywali, to tak mi się wydaje.
No dobra, to dawaj, dawaj to, bo to chodzi tylko, żeby zobaczyć. Mm.
W miarę twarde podłoże.
Żeby, żeby zobaczyć, e,
Partia 1 pod brytwanną.
jak wysoko leci. No dobra, partia 1.
Partia jeden. Tam jest twardo, warunki prawie że identyczne.
Partia 1 pod brytwanną.
Z tego samego miejsca ją ten odpal.
Ała, dostałem piaskiem. No powiem wam.
No, jest moc na pewno w tych petardach.
Tak, bo to ciężkie jest, nie? I wysoko, dosyć wysoko poleciało.
Tak.
Zaraz się okaże.
Nagrywacie cały czas?
Tak.
A, dobra.
Wiesz, to się to wycina wszystko.
Partia 2.
Partia numer dwa.
Teraz partia druga.
Klara.
Kurde, ciężko stwierdzić, nie?
Identycznie. Powiedziałbym, że identycznie.
Ja tak samo.
No, nie ma różnicy na pewno jakiejś wyczuwalnej.
Nie.
Partia 1 do wody?
Tak.
No.
Dobra.
Weź dwie, żeby zobaczyć.
Chciałem powiedzieć, że EXPLODER mocniej wywalił niż Horror 1 garnek. Jestem zszokowany.
No, ale wiesz, to dziwne, nie?
No. Ale może dlatego, że budowa.
Nie wiem czemu.
Tam masz plastikowe zatyczki.
Ta, tylko plastik. Ona jest mocna, mocna sama w sobie, ale
Ale jak przyjdzie coś do czego, że przyciśniał, no to może nie do końca jął korpus ten.
mi się wydaje, że tyle tych gazów nie daje, nie?
No.
Wiesz co chodzi? Tak.
Partia... Nie lubię tego, jak jest tak oblane.
Jeden.
No, może się szybko przyjarać. Partia jeden.
Tak.
No rzucaj to! Nie lubię, jak tam tak długo trzyma, nie?
Pali się.
Wow!
Na dno.
Idzie na dno i ładnie wybucha. A to jest jeden czy dwa?
Jedynka cały czas.
Jest cały czas jedynka. O kurde.
O, to jest też pierwsza partia?
Łeku, no to ładnie tak. Tak.
Ale błotem dostaniemy.
No.
No. Albo i nie.
O nie, idealnie na mnie.
Aha.
Leci błotko. <laughs> Oczywiście e, e, partia numer jeden tonie i wybucha pod wodą, więc spoko.
Partia dwa. Ma inny ląd, mi się wydaje.
I teraz partia druga.
Partia druga ma jakby lepszy trochę ląd, nie?
No.
Taki solidniejszy trochę. Wow.
Bo petardy same,
Ja w ziemi poczułem.
No.
petardy same w sobie są niestabilne, więc, ale nie, ja nie, ja nie czuję jakiejś różnicy.
Czyli bit, w sumie to mit, mit obalony.
Między jedynką a dwójką. Mm.
No, ja bym nie powiedział, że któraś jest lepsza, któraś jest gorsza.
Ja też nie. Takie same.
No.
Dla mnie to samo.
No dobra.
No.
Więc ten, kto pisał, że niby te albo te są. Y...
Można jeszcze wziąć na przykład na trawie, jakbyśmy jakoś gdzieś znaleźli, albo coś takiego.
Albo w tej dziurze, tej wiesz, w tym błotku dziurę.
Albo do błotka, no to będzie dobry test.
Tak. Tak, tak, tak.
Chcesz, to ja mam brudne buty, to już mi nie szkoda.
Ale żeby je znaleźć.
Ja też mam te roboty.
<laughs> Jak się wpycha, żebyś tam.
Nie.
Jarek, nie. Musi...
Czekaj, daj, tam jest dobre miejsce, bo tu jest za twardo.
Gdzie?
Poczekaj.
Tam, tam, tam.
Tylko czekaj, ja ci pokażę jakby, żebyś tu stanął, bo się zapadniesz, nie?
Mamuś idzie na to.
Tu można stanąć, bo to jest taki ruchomy piasek.
Nie no, chłopaki mają tutaj buty do ubrudzenia.
O, to będzie dobre.
Ja nie mam butów do wymiany.
To jest jedynka? Tak. I patrz, idealnie się cała zanurzyć.
Siema.
Elu, ani.
Dobra, ja będę stał blisko.
Idealnie na całą głębokość petardy daj.
Całą głębo- głębokość. Odpalacie razem?
Dobra.
Odpalamy razem?
Możemy.
Ej, Chris, stań przede mną.
O kurde.
Tu jest jedynka, to jest dwójka.
Dobra. Jedynka i dwójka.
Jedynka lewo, dwójka prawo.
Wyciągnę sobie ląd.
Chris, zostajemy tu. Jak uciekniesz, jesteś nubem.
Dawaj. No.
Jestem nubem.
<laughs> Ja pierniczę.
Tak, blisko, stój sobie.
Rest in peace, motherfucker.
Jak dostanie.
O nie. O, ale dostałem piachem! No nie! No fuck. Ale no nie, no kurde, no identyko te dziury są.
Ty, faktycznie.
No.
Ej, patrz, tutaj masz oczy, domalowujesz small face, wiesz, face i masz small face.
Dziury też identyczne,
Tak.
O.
więc to się tylko potwierdza wszystko, co już mówiliśmy.
Czyli mi to balony.
Dokładnie.
Jeżeli się odcinek poda, podobał, dajcie łapki w górę.
No i, i, i
Nara.
Subika.
nara. Wbijcie do, nie, do Maniaka Piro, nie wbijajcie, wbijajcie do The Crazy Pyro Team i do ABS-a na dole macie, znaczy w komentarzu przypnę ich y, kanały i będziecie tam wbijać.
Dokładnie tak. Ale Dobra. Dzięki za oglądanie. Także mit chyba obalony. No i co?
I nara.